Ej. Ogólnie pod freestyle diss na młodego Mareczek dał komentarz, nierówno się pod mordę plujesz, a więc postanowiliśmy się odwdzięczyć właśnie dla Mareczka wraz z młodym. Co nie, młody?
Ta.
Dobra. Ej, Mareczek, nierówno się pod mordę plujesz, ej. Ja nie wklejam się w beat, ty nie wklejasz się w moją niunię, ha ha ha. I takiej nigdy nie będziesz miał, bo jesteś pet, ej. Jesteś flet, Mareczek, jesteś słaby, dawaj. Pokaż te swe dolary, co masz w swoim kompie, hehe. Kupiłeś go za drobne. Gdyby nie Roxa, to by nie było cię stać na niego, kolego. Ja to wszystko wiem, karty nie zakryjesz, co najwyżej się umyjesz, ale brudu z duszy nie zmyjesz. I swojej wiedzy. Powiem ci, że brud schodzi tylko gdy się żyje w nędzy, a ty żyjesz w bogactwie. Nie zaznałeś nigdy biedy, więc przyjaciół nie masz. Twoi przyjaciele to są same mędy. Typu Bąbel, pozdro. Co się sprzedał za koszulkę prosto i jakąś tam bluzę Fila. Chodzi w Adidasie, chociaż to nie jego mina.
Jebać ci do
Korzek fami tutaj się wbija, chociaż bit już mi się kończy. Dawaj młody, dawaj nawiń coś na te.
Ja. Mareczek, ty się do mnie plujesz, ej. Ej, ty jedyne gdzie tu plułeś to do starego sena pizdę cwelu. Ja, śmieję się, mam 10, 50, ty, ej. Ty jedyne co to miałeś to komputer se na raty, chuj ci w dupę jebana ulana szmato, ej. Ej, powiedziałem tutaj więcej przekleństw niż przez całe życie, jo. Mareczek na chuj się do mnie pluje, że mam kartę tu graficzną, ej. Ty jedyne to co miałeś to pizdę pod okiem, jo. Śmieję się z ciebie, ej. Jo, cwelu. Jo. Beat sobie tutaj dalej leci, jo. Ja już nie wiem, co tutaj dalej robić, Kubik to sobie tutaj leci na tym beatboxie, ej. Ej.
Ej, młody bit się skończył, yo! Dziękujemy. I nie szanować 60. Elo.